Right now. Okay. <laughs>
Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. Tis the season to be jolly. Fa la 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 la.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go.
Dzień dobry, dzień dobry, ja w maseczce, bo się odświeżam przed wyjazdem, który jest dzisiaj. Nie podoba Ci się coś? Przepraszam bardzo, coś Ci się nie podoba? No dobra, to idź tam zwiedzać dalej. A ja też będę zwiedzać, jutro będę zwiedzać, bo dzisiaj pewnie już niewiele będzie z tego dnia, bo za kilka godzin lecę na lotnisko, jadę na lotnisko, żeby polecieć do Barcelony na babski wypad coroczny. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, może nie wiecie, ale z dziewczynami mam taką już tradycję, to już jest trzeci rok, kiedy gdzieś sobie wyjeżdżamy za granicę na takie dwa trzy dni, żeby jak najwięcej pozwiedzać, spędzić ze sobą czas i wrócić. Wszystkie babeczki to zapracowane kobietki, tylko ja jestem <laughs> ta singielka w tym wszystkim. Natomiast zawsze bawimy się rewelacyjnie i obiecałyśmy sobie, co Jędruśku kochany, słyszałeś, że wyjeżdżam? Obiecałyśmy sobie, że zawsze tak będziemy robić, nawet jak będziemy na emeryturze. Dopóki zdrowie pozwoli, nie? Nie zgadzasz się z tym? Ojeju. No największy problem zawsze, że muszę kotełki opuścić, ale będą miały świetną opiekę <laughs> moich rodziców. No, tak. A ja dzisiaj wyjeżdżam, jestem z wami, a wracam pojutrze i też jeszcze będę z wami. To tylko dwie noce będziecie same. Dobra? Twoje uszy widać w obiektywie, wiesz? No to się poprzytulać po prostu potrzebujesz. Dobra. Więc ja jeszcze poprzytulam kotki, spakowana już prawie jestem. No i <laughs> lecicie ze mną do Barcelony. Ja już tam kiedyś byłam, ale z dziesięć jedenaście lat temu? Może nawet więcej. Miło będzie wrócić, miło będzie sobie wszystko odświeżyć, a już na pewno w tak rewelacyjnym towarzystwie.
Doleciałyśmy, jest już wieczór i spotkałyśmy bardzo fajną Polkę, która nam yy, no zaprowadza nas tak naprawdę na metro, gdzie kupimy sobie miesięczny bilet, bo to wyjdzie i tak taniej niż jeżeli byśmy tylko jutro sobie i pojutrze kupiły. Więc bardzo fajny tip, wydamy dwadzieścia euro i już to mamy. Mamy już transport. No ale musimy się przejść, bo lotnisko jest w Barcelonie przeogromne.
Inną linię na L jeden. L jeden jest czerwona.
Torrasa, tu jest.
Tak.
O, brawo Kasia. No to obczajone.
Czyli ile to jest stacji?
Na Torrasa.
Jesteśmy odtąd, od airportu jesteśmy.
O kurde.
No.
My patrzyłyśmy tak?
No tak, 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 my jesteśmy tu, bo to jest tylko jedna linia, tu nic nie ma innego.
No tak mi się wydaje, nie? Że stąd.
Tak, Kasia właśnie mówi, no.
No musimy tu, tylko liczymy ile na przykład stacji, nie? Żeby było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, do jedenastej.
Licz, licz. Tak. Tak, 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 tak.
<laughs> Tak. Dotarłyśmy, właśnie wysiadłyśmy z metra i teraz idziemy do naszego hotelu. Jest wieczór, ale jest pięknie. Temperatura jest idealna. Taki przedlatek jest, moim zdaniem.
I my też jesteśmy, jak co roku.
Tak. To jest babski trip, jest Ania jeszcze tutaj. Ania, Ania, Kasia i Kasia, która dzwoni do rodziny. I ja. I Hiszpania.
Że się teraz ucieszyłyśmy z Kasią. Kasia, zobacz. Ludzie sobie tańczą bachatę.
Idziemy zobaczyć.
Idziemy. O Jezu, tańczą. Po to tu przyleciałyśmy. No nie tylko po to, ale... A tu jest y, ta bardzo słynna fontanna. Nie pamiętam, jak się nazywa teraz. Ale jest w renowacji. Ja ją widziałam naście lat temu. Zobacz. O Boże. Robię room tour, zanim się rozłożymy. To jest hostel, na szczęście pokój jest tylko dla nas, bo tutaj jest dużo łóżek. Także cześć. Fajne, fajne. Sprawdźmy, co tu jest. Toaleta. <laughs> Kasia, nagrywam. <laughs> Tu jest...
Już wiemy, że my mamy po dwa łóżka. Jedno do spania, a drugie jako garderoba.
Tak? Okej, czyli wszystkie śpimy na dole, a u góry mamy rzeczy. A jak co, jak u góry jest cieplej? Może ja mam potrzebę u góry?
Nie, na dole jest bezpieczniej.
Na dole zawsze bezpieczniej. Ja nie chodzę w nocy. Ale dobra, ja mogę być tam bliżej, ale zobaczcie, jaki widok mamy. Na to jajo takie. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale very nice, very nice. Fajne, rano będzie fajnie. A gdzie mamy ten? Morze, tam jest chyba gdzieś, nie?
Jej, moja orientacja w terenie już
Niedaleko, niedaleko.
Tak.
tutaj się zgubiła.
Fajnie. To jest nasz hostel, a my wyszliśmy coś zjeść. No dzisiaj taki dzień, wiecie, no podróż. Już głodne jesteśmy, jest wieczór i chętnie byśmy poszły spać po prostu. A jeszcze się nagadamy. No i jutro będzie cały dzień atrakcji i zwiedzania. Bierzemy sobie empanadasy i burrito. Ja oczywiście z chickenem, tak bezpiecznie.
E, una empanada.
Sí. Chicken bals y empanada balsámico, sí, para ti. Y esta para ti. Four cheese y beef, ¿sí?
E, si, si. Mam, si, mam od razu.
Que aproveche.
Aha, to mamy od
Muchas gracias.
Tak, bo ja mam.
Ja często robię w Thermomixie empanadas. Jest taka fajna przekąska, ale lubię burrito.
Mm, są wysoko oceniane, nigdy nie robiłam jeszcze.
Mm. Ale ta empanada zrobisz przez to ciasto?
Bardzo dobre, to jest świetna... E, no, tak, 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 te pierożki, no.
Kasia, ty to sobie zamówiłeś, czy to jakby zamówiliśmy sobie wszystkie?
Na środek.
Mmm. Mmm.
No fajnie, bo cieplutkie.
Bo tak zjadłam.
Mhm.
Się przyda, nie? Trochę zielonego.
No, no, no.
Mm. O, jest figa, Boże, jestem uzależniona od figi. Pyszne.
Mhm.
No naszych, <laughs> naszych włoskich tych, tego jedzonka we Włoszech, w Rzymie, to nic nie pobije, ale...
Może też jest w Thermomixie. Mhm. Mm. Mm, lep- bardziej mi smakuje to ogólnie.
Pamiętacie, jak żeśmy przyszły takie zmęczone i zaczęli o limoncello i już to limoncello nas tak znieczuliło trochę?
Nastrój.
No.
No dobre było to jedzenie, naprawdę.
Right now, okay. <laughs> It's very good, very good.
A to to?
Mm, znalazłam
Jesteśmy najedzone. Bardzo mili panowie. W ogóle tak przez przypadek znaleźliśmy to miejsce. Znalazłyśmy to miejsce, ale naprawdę było pyszne jedzonko. Zjadliśmy tylko przystawki, jesteśmy najedzone, ale to, że żadna z nas nie pije alkoholu, <laughs> no to mały kieliszek wina już zrobił swoje, więc idziemy spać. Idziemy spać, bo jutro jest ważny dzień przed nami, więc jeszcze się nagadamy na pewno przed snem, weźmiemy sobie prysznic na czas i rano będziemy zwiedzać. Odezwę się z łóżka. Dobranoc.
W ogóle badynie.